Muzyczne lato we Wrocławiu to nie tylko koncerty na wielkich scenach. To koncerty blisko nas, blisko mieszkańców Wrocławia. To koncerty na skwerach, na osiedlach i w parkach. Właśnie startujemy z trzecią edycją, tym razem Muzyczne Parki Wrocławia. Będzie 7 takich koncertów, będą bezpłatne. Serdecznie Państwa zapraszamy już 24 sierpnia na Sępolnie, w pięknej muszli koncertowej. Pokażemy Państwu projekt naszej wrocławskiej artystki Emose, opowieści Czarnej Kaśki. Piękna muzyka, piękna sceneria, bardzo dużo kultowych polskich piosenek, dużo emocji, dużo błyskotliwej narracji, pięknej scenerii. Naprawdę możemy posłuchać i przeżyć cudowne muzyczne chwile. Na scenach pojawią się znakomici wrocławscy artyści, którzy sięgną po znane i lubiane utwory światowego repertuaru, prezentując je w autorskich aranżacjach i wyjątkowych wrocławskich interpretacjach. Pozostałe 6 koncertów odbędzie się w innych miejscach, na Gaju, na Grapiszynie, w Leśnicy, w Parku Staromiejskim. Cały harmonogram wydarzeń znajdziecie Państwo na stronie wrocław.pl. Spotkajmy się muzycznie.